Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Ania Słowińska, trener pewności siebie i witam Cię bardzo serdecznie na live'ie o tytule Zainteresowana czy zdecydowana. Tym razem, słuchajcie, dla odmiany bezpośrednio z Facebooka. Także słuchajcie, coś mi się tu pojawia, ale widzę chyba, że transmituję, że wszystko jest ok. Ci z Was, którzy dołączą, bardzo proszę o informację, czy wszystko jest w porządku, jeśli chodzi o transmisję. Do tej pory nadawałam przez program StreamYard, a dzisiaj, słuchajcie, próba bezpośrednio z Facebooka. Mam nadzieję, że to opóźnienie będzie mniejsze, bo poprzez program StreamYard było około dwudziestu sekund opóźnienia między tym, co ja mówiłam, a waszymi komentarzami. Także mam nadzieję, że tutaj wszystko jest ok i dacie mi znaka. Więc tak, Ania Słowińska, trener pewności siebie. Na początek opowiem trochę o sobie. Jestem autorką dwóch książek, jestem autorką pięciu talii kart afirmacyjnych, najróżniejszych kursów online. I to, w czym się specjalizuję, to jest pewność siebie i to jest pewność siebie o poziomie premium. Co to oznacza? To oznacza, że um, słuchajcie, my nie siedzimy i nie czekamy, aż kiedyś będziemy gotowe. Pewność siebie, słuchajcie, to nie jest coś, co ty poczujesz. To jest coś, co robisz. I teraz pewność siebie to tak naprawdę, słuchajcie, to jest decyzja. To jest decyzja, którą podejmujemy i pewność siebie budujemy, wykuwamy, słuchajcie, w działaniu. Także w ten sposób ja rozumiem pewność siebie i w ten sposób pracuję z kobietami, które przychodzą do mnie na konsultacje indywidualne. Pewność siebie i dodatkowo, słuchajcie, wzmocniona poprzez system Human Design. System, który mówi nam o tym, jacy jesteśmy. System, który wspiera nas w tym, żeby nasze życie było szczęśliwe, spełnione, żebyśmy wykorzystali nasze talenty, nasze cechy i system, który, słuchajcie, w żaden sposób nas nie ogranicza, a wręcz pozwala nam siebie, słuchajcie, zrozumieć. I to, co do tej pory uważaliśmy za jakieś ograniczenia, za nasze wady, okazuje się, że jest naszymi atutami. Także ja w ten sposób właśnie pracuję, czyli pewność siebie w oparciu o system Human Design i to mi pozwala dobrać unikalne, indywidualne, dla Was dostosowane, dla osoby, z którą pracuję, metody I wspieram je właśnie w tym Human Design. Te live'y, które ja prowadzę, to jest kolejny, słuchajcie, to już chyba piąty live z serii czternaście minut do sukcesu. O co chodzi w tych, w tej nazwie i w tych live'ach? Chodzi, słuchajcie, o to, że ja Wam przedstawiam najróżniejsze metody, sposoby oraz stan umysłu. I dzisiaj będzie więcej właśnie o stanie umysłu, o nastawieniu, o mindsecie, na temat właśnie pewności siebie, na temat osiągania celów, osiągania sukcesu, na temat motywacji. Także tego dotyczą te live'y. I czemu akurat te magiczne czternaście minut? Dlatego, że słuchajcie, to jest jeden procent naszej doby. Doba ma tysiąc czterysta czterdzieści minut i jeden procent to jest właśnie te czternaście minut. I chodzi o to, żeby każdego dnia przez te czternaście minut robić coś, co my najczęściej doskonale wiemy, tak, co będzie miało najbardziej pozytywny wpływ na nasze życie. Czy będzie to czytanie książek, czy będzie to oglądanie live'ów, czy będzie to ćwiczenie, czy będzie to medytowanie, czy będzie po prostu, nie wiem, siedzenie, picie herbaty i głaskanie naszego zwierzaka. Coś, co będzie miało najbardziej pozytywny wpływ na Twoje życie. I ja policzyłam, że jeżeli ten jeden procent będziemy składać przez cały rok, słuchajcie, to to jest aż osiemdziesiąt pięć godzin. I jeżeli do tej pory, nie wiem, myśleliśmy, że nie mamy czasu na czytanie książek, nagle okazuje się, że mamy aż czternaście, że mamy aż łącznie w ciągu roku spędzimy osiemdziesiąt pięć godzin czytając książki. Także stąd nazwa tej serii. I teraz słuchajcie, ja do tej pory um, przychodziłam do Was co wtorek. Stwierdziłam, że teraz ja coraz głębiej też sama, pracując z Wami, wchodzę w mój własny wykres w systemie Human Design i ja jestem generatorem. I generator, słuchajcie, działa w odpowiedzi, w odpowiedzi na to, co przychodzi ze świata zewnętrznego. I teraz ja będę do Was przychodziła z tymi live'ami wtedy, kiedy, słuchajcie, coś mnie zaciekawi, zainspiruje, zainteresuje. I mm, to też może, mogą być, słuchajcie, różne dni, czyli będę chciała tak na gorąco dzielić się z Wami tym, co właśnie mnie bardzo zainteresowało, co podekscytowało, e, dlatego że właśnie generatorzy idą, słuchajcie, za tak zwaną podjarką, tym się w życiu kierują, uczuciem, które jest, jak gdyby pokazuje generatorowi, że nie idzie swoją drogą, jest frustracja. I kiedy mamy nadmiar tej frustracji, to pamiętajcie, że ta frustracja odmawia, odbiera nam energię. A jeżeli ktoś z Was nie wie, tak, jaki ma typ, jeśli chodzi o system Human Design, wystarczy wpisać w internecie, w wyszukiwarce wykres Human Design i tam również będziecie mieć wersję takie po polsku, żeby wypełnić. Trzeba znać swoją no, datę urodzenia, ale też i godzinę, właśnie to jest kluczowe, jak również miejsce urodzenia. Także ja, tak jak już mówiłam, jestem generatorem i teraz moje działania, jeśli chodzi właśnie o prowadzenie tutaj social mediów, jak również jeśli chodzi o prowadzenie tych live'ów, dostosuję bardziej do mojego własnego Human Design. Wszystkie poprzednie live'y, słuchajcie, macie na moim kanale na YouTubie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, gorąco, słuchajcie, do tego zachęcam. Tematem dzisiejszego live'a jest zainteresowana czy zdecydowana i też jest to moje takie właśnie przemyślenia na temat posta, który ja przeczytałam u Ani Witowskiej i ten post skłonił mnie do właśnie przemyśleń, do tego, żeby opowiedzieć Wam o tym, że nasz język, to co mówimy, te słowa, które wypowiadamy, mają ogromny wpływ na naszą rzeczywistość, a wręcz ja bym mogła powiedzieć, że mm, zmień swój język, a, zmień, a zmienisz swoją rzeczywistość. I to jest właśnie takie przesłanie na tego live'a. Zmień swój język, a zmienisz swoją rzeczywistość. I teraz czym się różni osoba zainteresowana od osoby zdecydowanej? Osoba, słuchajcie, zainteresowana, jak się ją zapytamy, to ona będzie twierdziła, że tak, że ona chce być pewna siebie, chce być szczęśliwa, chce być spełniona, nie wiem, chce awansować, tak, w pracy, chce być niezależna na przykład finansowo, chce korzystać z życia, chce, wiecie, żyć peł-, pełną piersią, jak to się mówi, ale wystarczy taka drobna przeszkoda, jakaś niewygoda, niedogodność, dyskomfort, albo jest jakaś cena do zapłacenia, bo słuchajcie, za wszystko jest cena do zapłacenia, czy właśnie, nie wiem, ma gorszy dzień, to jej determinacja i działania znikają. My bardzo często nie wiemy, że za wszystko trzeba zapłacić cenę i na przykład ceną za porzucenie, nie wiem, starych nawyków jest wyrobienie tych nowych i to nie zawsze będzie, słuchajcie, dla nas wygodny czas. Też jeżeli, nie wiem, chcemy być, zwiększać pewność siebie, to ja zawsze na, ja pracuję z kobietami, aktywując je do działania i one w tym działaniu uczą się pewności siebie, to też, słuchajcie, nie jest dla nich wygodne.
Ale w tych sytuacjach właśnie rośniemy. Także osoba zainteresowana, tak wiecie, no chciałaby, ale jak tylko jest jakaś, jakaś przeszkoda, to ona, to jej determinacja natychmiast, słuchajcie, znika. A osoba zdecydowana robi po prostu to, co trzeba zrobić, tak długo jak trzeba, aby osiągnąć to, czego chce. Tak, ja jeszcze raz powtórzę. Osoba zdecydowana robi to, co trzeba, tak długo jak trzeba, aż osiągnie to, co chce. I teraz osoba zainteresowana cierpi na, słuchajcie, ja to nazywam wymówkozę. To jest taka choroba, wymówkoza. Um, czyli wiecznie coś jej um, przeszkadza i ona by najchętniej, słuchajcie, chciała się tak prześlizgnąć, zrobić y, jakieś rzeczy jak najmniejszym kosztem, y, szuka jakichś takich metod cud. Ja zawsze mówiłam, jak ktoś się mnie pytał o mm, najlepszą metodę motywacyjną, to ja właśnie mówiłam, że to jest metoda cud, czyli czas unieść po prostu dupsko. To jest najlepsza metoda motywacyjna. Więc ta osoba zainteresowana szuka jakichś metod cud, dróg na skróty, obwinia, słuchajcie, narzeka, uskarża się, że świat, wiecie, coś jest jej winien, że inni mają lepiej, ona ma gorzej i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie cierpi na taką chorobę, którą ja nazywam wymówkozą. A mm, osoba zdecydowana, ona doskonale wie, że albo coś zrobi i będzie mieć, a jak nie zrobi, to po prostu mieć nie będzie. Koniec, kropka, słuchajcie. Nasz wszechświat, cały nasz świat działa na zasadzie przyczyny i skutku. Jeżeli nie działasz tak długo jak trzeba, nie będziesz zdecydowana na to, żeby jednak e, czuć ten dyskomfort, zapłacić tą cenę, którą trzeba zapłacić, żeby osiągnąć dany cel, no to w tym momencie nie będziesz tego mieć. I mm, na przykład my bardzo często chcemy y, mieć ciastko, zjeść ciastko, tylko nie wiem, chciałabym, chciałabym schudnąć, y, chcę być, y, nie wiem, na diecie, ale równocześnie chciałabym coś tam sobie podjadać. Jest zawsze cena do zapłacenia. Za na przykład szczupłą sylwetkę jest to, są to ćwiczenia, jest to odpowiednia dieta i to jest cena konieczna do zapłacenia. I tutaj nie ma po prostu innego wyboru. I jeżeli na to się decydujemy, to my, nam w tym momencie my nie mamy wyboru, nie wiem, czy ciastko, czy jabłko. Ciastko przestaje istnieć w naszym świecie.
I osoba zdecydowana, tak jak już mówiłam, po prostu robi co trzeba, tak długo jak trzeba, aż osiągnie określony wynik, ten, który założyła sobie. I teraz, jeśli chodzi o nasz stan umysłu, to wpływa na niego fizjologia, nie wiem, nasza postawa, wpływa to, na czym skupiamy nasz umysł, czyli fokus, jak również właśnie język. I tak jak już wcześniej mówiłam, zmień swój język, a zmienisz swoją rzeczywistość. I tutaj chciałabym Wam um, przeczytać fragment z książki. Ja podczas tych live'ów zawsze polecam Wam jakąś książkę. Słuchajcie, Zig Ziglar, Do zobaczenia na szczycie. Ta książka była wydana dosyć dawno, więc raczej jest do kupienia w jakichś um, outletach. I słuchajcie, a propos języka, tytuł Zdobędę. Fragment jest. Kilka lat temu zorganizowano międzynarodową ekspedycję alpinistyczną, której zadaniem było przejście po raz pierwszy północnej ściany Matterhornu. Przed wyprawą jej członkowie, pochodzący z różnych stron świata, udzielali wywiadów prasowych. Jeden z reporterów zapytał: czy zamierza pan pokonać północną ścianę Matterhornu? Alpinista odpowiedział: zamierzam zrobić wszystko, na co mnie stać. To samo pytanie zadał inny korespondent innemu członkowi wyprawy. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, padła odpowiedź. Kolejny indagowany odpowiedział: mam zamiar solidnie się do tego przyłożyć. Czyli zamierzam zrobić wszystko, na co mnie stać, zrobię wszystko, co w mojej mocy, mam zamiar solidnie się do tego przyłożyć. Wreszcie zapytano o to samo młodego Amerykanina. Czy zamierza pan pokonać północną ścianę Matterhornu? Rozmówca spojrzał na pytającego twardym wzrokiem i odparł: zdobędę północną ścianę Matterhornu. Forma dokonana, zwróćcie uwagę, zdobędę. Tylko jeden człowiek wszedł na Matterhorn od północnej strony i mianowicie ten, którego odpowiedź była twierdząca i bezwarunkowa. Tylko on widział swój cel. I tu słuchajcie, w tej książce macie jeszcze dużo więcej przykładów na temat właśnie osiągania, między innymi osiągania wyznaczonych przez nas celów, tak? Zig Ziglar, Do zobaczenia na szczycie. On jest autorem jeszcze innych książek. Ja Ziga Ziglara książki bardzo, bardzo lubię, słuchajcie, i zdecydowanie Wam polecam. Więc język, tak? Postaram się. Coś po prostu, przy czym ja dostaję, no naprawdę, może szału to za dużo powiedziane, ale wzdragam się cała, gdy słyszę spróbuję.
Nie wiem, no, czy możesz spróbować być, albo być, być trochę, nie wiem, w ciąży, albo jesteś w ciąży, albo nie jesteś w ciąży, więc też spróbuję, albo mm, używamy mm, takich, że mm, takich różnych stwierdzeń, które, słuchajcie, właśnie postaram się, dam z siebie wszystko, mam nadzieję, że mi się uda. I my same sobie, słuchajcie, odbieramy sprawczość i energię. Ja w mojej książce, jedna z moich książek, Radość istnienia, czyli jak radzić sobie z życiowymi, z życiowymi <laughs> trudnościami. Słuchajcie, na stronie pięćdziesiątej miałam tutaj, dla, mm, opisałam Wam takie ćwiczenie. W tej książce właśnie są i bajki, i ćwiczenia, nie tylko, że tak powiem, sucha treść, ale również wdrożenie tej wiedzy w życie, bo tylko i wyłącznie, tak, wiedza, która nie jest wdrożona w życie, jest wiedzą martwą. Więc wszystko, czego się uczymy, tak naprawdę natychmiast powinniśmy wypróbowywać. I to jest jeden, słuchajcie, z kluczy do sukcesów. Z kluczy do tego, żeby osiągnąć zamierzone cele. Oglądam coś i natychmiast wdrażam. Więc ty też zastanów się, jakiego języka używasz i natychmiast dokonaj zmiany. Ja tutaj, to jest, słuchajcie, takie wyrażenie, które ja bardzo często słyszę. Chodzi właśnie o taki zwrot, który często używamy, mówiąc o własnych marzeniach i planach. I chodzi właśnie, rozpoczynamy często tym zwrotem nasze zdanie i to brzmi tak. Może to głupi pomysł, ale. Może to głupi pomysł, ale. I czy wiesz, że posługując się tym zwrotem już na starcie przepraszasz za swoje pomysły, marzenia, plany? Że sugerujesz od razu rozmówcy, że nie wierzysz w, nie wierzysz w realizację swojego pomysłu, że jest on głupi i mało znaczący. Od dzisiaj po prostu mów. Chcę ci opowiedzieć o moim, tak, pomyśle. Także mm, jeśli chcesz, i tutaj też tak właśnie dalej pisałam, jeśli chcesz zrealizować swoje plany, zamierzenia, mów o nich z wiarą, z przekonaniem, że są możliwe do zrealizowania. Poczuj się tak, jakbyś już to osiągnęła. Wtedy zresztą łatwiej je zrealizować, a także znieść opinię innych ludzi, którzy nie podzielą twojego entuzjazmu w tej sprawie. Bo pamiętajcie, że wiara w siebie to jest nasze zadanie, a nie innych ludzi. To to powtórzę jeszcze raz. Wiara w siebie to jest nasze zadanie, a nie innych ludzi.
Także zwracaj baczną uwagę na to, w jakiej formie mówisz. Czy tam mamy ciągle e, nie mogę, nie da się, nie dam rady, to nie dla mnie, obawiam się, no nie sądzę. My się też, słuchajcie, lubimy asekurować, bo gdyby, nie daj Boże, nam nie wyszło, no to, no to myśmy tak mówili, że ja spróbuję, ale niekoniecznie mi to wyjdzie, no i faktycznie mi nie wyszło, prawda? No więc ja już się tak zabezpieczam, żeby ktoś inny, nie wiem, nie wyśmiał, nie skrytykował. Jeśli nawet to co z tego? To my się stawiamy do danego zadania, to my próbujemy, to my się uczymy, to my zwiększamy poziom naszych umiejętności i o to w tym wszystkim chodzi, że realizowanie danego celu, słuchajcie, to jest proces i my się skupiamy na procesie. A proces składa się między innymi z potknięć i wątpliwości. To nie jest tak, że zaczniemy, z, nie wiem, z ogromną motywacją i utrzymamy ją do samego końca. Czasami trzeba będzie zagryźć zęby i po prostu coś zrobić. Nieważne, czy nam się chce, czy nie. Także mm, zamiast właśnie, nie wiem, nie mogę albo niemożliwe, to mogę, zrobię to, wiem, e, znajdę, tak, czas, e, jestem pewna, z całą pewnością. E, nie, nie używajmy też e, takiego słowa niemożliwe. E, zamiast, że coś jest niemożliwe, to co ja w tej sytuacji z tym, co w chwili obecnej mam, mogę zrobić? Albo kto może mi jeszcze tutaj pomóc? Także pamiętajcie, zmieniając nasz język, zmieniamy naszą rzeczywistość. Także um, mogę, potrafię, zrobię, koniec tematu. Mogę, potrafię, zrobię, koniec tematu. A nie spróbuję, być może dam z siebie wszystko, zrobię co w mojej mocy. Sami już używając tych słów podkopujemy nasz cel i my pokazujemy, że wcale nie wierzymy w to, że można go osiągnąć. Mam też dla Was, jak zawsze, słuchajcie, afirmacje. Dzisiaj, słuchajcie, przepiękne i one, przyznaję, że słuchajcie, najlepiej, że tak powiem, się sprzedają karty mocy i nadziei. I to są takie inne karty, tu nie tyle są afirmacje. Jeżeli ktoś nie lubi afirmacji, to zdecydowanie polecam karty mocy i nadziei, dlatego że tu są po prostu takie stwierdzenia, wzmacniające nas stwierdzenia. I dzisiaj Proszę bardzo, taka karta specjalnie, jeśli chodzi o tego live'a, o temat tego live'a, zainteresowana czy zdecydowana. To ja decyduję, jakie myśli, emocje i przekonania są we, są we mnie. To ja decyduję, w jakich kolorach oglądam świat. To ja decyduję, w jaki sposób będę postępować, tak? To ja decyduję, jakie przekonania, myśli i emocje są we mnie. To ja decyduję, w jakich kolorach oglądam świat. To ja decyduję, w jaki sposób będę postępować. I jest to afirmacja, czyli afirmacja, no zdanie akurat twierdzące, które polecam Wam do powtarzania codziennego po kilka razy dziennie. To ja decyduję. Czyli oddajemy sobie siłę i mm, sprawczość. Jeśli chodzi o temat naszego live'a, to mm, na tym dzisiaj, słuchajcie, zakończę. To chodzi o to, żebyście otrzymali porcję wiedzy i natychmiast ją wdrożyli w życie. Także jeżeli mm, nie chcesz już być tylko i wyłącznie zainteresowana, ale jesteś zdecydowana tym, żeby czuć się pewna siebie, szczęśliwa, spełniona, żeby być niezależną na przykład finansowo, korzystać z życia, to jeżeli taką decyzję podejmujesz, to napisz pod tym live'em w komentarzu decyduję. Także zmieńcie język, którego używacie, na taki, który doda Wam siły i mocy. Ja ze swojej strony oczywiście, słuchajcie, zapraszam Was na konsultacje indywidualne ze mną, dlatego że na nich dzieje się największa, że tak powiem, magia. Kobiety dokonują największych przemian. Te konsultacje, tak jak już mówiłam, moja specjalność to jest pewność siebie i to pewność siebie poziom premium, czyli tą pewność siebie wykuwamy w działaniu i moimi talentami jest właśnie aktywowanie innych, to jest jeden z moich talentów, aktywowanie innych do działania, do osiągania ich um, celów. I teraz robimy to właśnie, budujemy pewność siebie poprzez działanie i również wykorzystujemy do tego wasz unikalny wykres wynikający z Human Design, czyli coś, co mm, pomoże Wam wieść takie życie, które Wy będziecie czuć, tak, że, że jesteście naprawdę szczęśliwe, spełnione i pewne siebie. Czyli dzięki temu systemowi, dzięki Waszemu wykresowi, ja jestem w stanie dobrać najskuteczniejsze dla Was metody, bo ja jestem zwolennikiem czegoś takiego, że gdy coś jest dla każdego, to tak naprawdę jest dla nikogo. Ja na przykład mam Umysł niestandardowy, niestrategiczny. I ja przez wiele lat, słuchajcie, kupowałam najróżniejsze kursy, wypróbowywałam najróżniejsze strategie innych ludzi i nigdy u mnie nic nie działało. I ja naprawdę nie rozumiałam, o co chodzi. I wiecie, ja byłam w takiej pętli, że ta kobieta ma taki sposób działania, więc tamten nie zadziałał, to może ten zadziała, a może ten kolejny zadziała. I nigdy, słuchajcie, nic nie działało, dopóki nie poznałam swojego human, human design i okazało się, że ja nie powinnam, tak? Nie dla mnie jest stosowanie strategii innych ludzi. Dla mnie jest postępowanie niezależne, dla mnie jest postępowanie właśnie indywidualne, czyli dobór metod dla mnie i te metody właśnie są unikalne. To jest połączenie, na przykład kompilacja iluś tam rzeczy, czyli robienie wszystkiego po mojemu. Więc jeżeli też tak masz na przykład, że próbowałaś różnych rzeczy i nigdy ci nic nie działało, albo tak jak ja masz um, ogromną potrzebę, nie wiem, niezależności, um, lubisz robić wszystko po swojemu i w taki e, właśnie unikalny sposób, to tym bardziej zapraszam Cię do um, współpracy. Możemy razem stworzyć piękne rzeczy, a przede wszystkim Ty lepiej poczujesz się w swojej skórze, zrozumiesz w końcu, dlaczego jesteś taka, jaka jesteś i że Twoja ta odmienność jest największym Twoim atutem, największym darem. Bo dla mnie właśnie tym był Human Design. Ja śmiało mogę powiedzieć, że on naprawdę przeogromnie zmienił moje życie. Ja się po prostu dużo lepiej czuję ze sobą, dużo lepiej czuję się w swojej skórze. Już się nie zastanawiam, dlaczego ona ma tak, a ja mam inaczej i czemu nie mogę mieć tak jak inni. Ja już nie chcę mieć tak jak inni. Ja chcę żyć w zgodzie ze sobą, z tym, co jest dla mnie najlepsze. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Następnym razem, słuchajcie, przyjdę właśnie, jak też poczuję mm, chęć podzielenia się z Wami jakimś tematem, takim tematem, który, wiecie, mnie właśnie podjara, zainteresuje, który mnie, słuchajcie, poruszy wewnętrznie. Wtedy przyjdę i zrobię kolejnego live'a. Wszystkie poprzednie macie na moim kanale Anna Słowińska, trener pewności siebie na YouTubie. Dlatego słuchajcie, że po trzydziestu dniach te live'y live'y z Facebooka są usuwane. Także tam Was zapraszam. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.